Witam wszystkich. Przyjechałem do bocianów, woda zamarznięta, już zaniosłem do rozmrożenia. Zaraz ich poganiam. Wczoraj ich nawet <clears throat> nie otwierałem, bo <clears throat> nie miałem czasu. Wczoraj zresztą podobno jastrząb atakował panu Jankowi tak ostro. Zobaczymy, jak tam dzisiaj będzie. Buda niesprzątana, dopiero będę sprzątał w sobotę. W sobotę mam wolną, będę wędził i sprzątał. Może coś z budą podziałam, bo już się powtarzałem, ale w nowym stanowisku teraz się pracuje właściwie cały dzień. Także no, idę po wiechę, może nie przymarzła. No to taka wiecha pana Huberta. No. Dzisiaj też mam tylko godzinę. Muszę przez godzinę drzewa podziabać ciotce, bo sosnę mam podziabaną, ale jeszcze brzuskę jej dziabię na bieżąco. I ten, kury, koty, no i to takie tam. Wyszwan czerwony jeszcze jest, ale ten, jak to się nazywa? Ale ten, kolega ma mi przywieźć czarnego, gładkiego. Dzisiaj zobaczymy, jak ten czarny, gładki będzie się sprawował. No, nawet bociany tam latają dzisiaj. Może nie jakoś super wysoko, ale w miarę energicznie tam. Nie no, wczoraj ich tylko nie ganiałem, bo późno przyjechałem, o, bociany część się odrywa. Ale zimno dzisiaj, cztery stopnie, mówię, woda już zamarzła. Pana Janka nie ma, Piotr ciągle pracuje, no, taki mały pracocholik, więc <laughs> także nie taki mały wcale, ale pracocholik i o. Pan Roman też od kiedy jastrzębie są, to nie gania. Pan Mietek o kulach to na lód to też nie za bardzo wychodzi. A, także sam teraz tylko ganiam. Buda nieskończona, mam nadzieję, że nie wiem, czy tych bocianów, odbioru tych bocianów bez kosmów nie przełożę na za tydzień, bo nie wiem, czy się wyrobię z tą budą. Tam latają tak. Najważniejsze, że zdrowe są.
O, już wracają. Czerwony tam się wyrabia po tym ataku jastrzębia, co wtedy go ganiał, to trochę zaczął się nawet gołębi trzymać. Może jeszcze z niego ludzie będą, ale kolega obiecał mi tego czarnego, to może ten czarny będzie mądrzejszy. Widyny wszystkie cztery w górze, także i ta młoda widynka. O, teraz od kiedy mówię, jest zimno, śnieg, to już nie chodzą na las, tylko bardziej na wsi chodzą. No i tak, oczywiście, że dzisiaj nie widzę jastrzębia, także może uda się dzisiaj obgonić bez jastrzębia. A już czerwony wyszwanc dołem, dwa widyny młode dołem. O, już czerwony wyszwanc z widynką młodą się oderwał. Reszta tam chodzi. O, widzicie, takie, a ta widynka młoda, jak tylko by jastrzębia poczuje, to od razu właśnie odbija od gołębi i no i też za długo nie będą chyba chodziły dzisiaj. Ręka już prawa zmarzła. <laughs> Zaraz zmarznie lewa. No dobra, tyle w górze usiądą to. A jeszcze ten, byłem dzisiaj właśnie na zakupach, trochę im żarcia pokupiłem, kurom tak samo, kotom, wszystkim. Teraz jakoś więcej jedzą w te mrozy. No, żeby nie ten wyszwanc i ta widynka, ta reszta by fajnie tam chodziła. No, tam zmieniają, bawią się. O, łapią wyszwanca. No, nie no, ten wyszwanc do wywalenia nie będzie, bo to żadnego to odcinania ja nie preferuję. Jeszcze żeby tak jak ta moja widynka wychował się u mnie, no to jeszcze, jeszcze bym był bardziej pobłażliwy dla niego, ale... O, już schodzą. O, jest tu młoda widyneczka. No. Nie zmuszam ich teraz do żadnego ganiania. Malutki oblocik, żeby nie zapomniały, jak się lata i, i tyle tam. Dobra, bo już mi marznie ta druga ręka. No, bociany jeszcze tam polatały. Niedługo, nie wiem, pięć minut, może trochę dłużej.
Usiadły, ale widzicie, jakie są ostrożne. Rozglądają się. No i to tak. Jedzą. Ja tutaj zamarzam nawet w misiu. <laughs> Chociaż ten. Tam Tomek, oglądałem Tomka rano film. Pozdrawiam oczywiście. O bociany pokazywał bez kosmów. On mówi, że ja wolę te całkiem bez kosmów. Takie one są mniejsze. Tak jak tamten na progu. Nie ma wcale pończoszek. Nie, nie widzicie go, musiałbym iść, ale już ich nie będę straszył. <clears throat> Już ich nie będę straszył. Niech tam sobie jedzą. Dzisiaj się obyło bez ataku jastrzębia, bardzo dobrze. No mówię, dzisiaj też będzie chyba krócej. W sobotę jak będę wędził, to, to spędzę z nim więcej godzin. Mam nadzieję, że nie zamarznę, <laughs> bo się kanał zamknie z powodu tego, że operator zamarzł. No, także też szybciutko zaraz biegnę. Robię wszystko, bocianki sobie polatają, trochę pojedzą. Zamykam. Zamykam, wiatr wieje jeszcze, to tym bardziej zimno jest. Zimno, miała być odwilż na weekend, ale chyba nie przewidują. No. A ja wolę takie bez pączoszków, te bociany bez kosmów, takie mniejsze. Żarcie drożeje, a Hubert dokupuje gołębie. No ale daje radę wykarmić sto trzydzieści, to może i sto siedemdziesiąt wykarmię. Także tak, panowie. Dobra, idę ogrzać rączki. Niech bociany jedzą. Idę ogrzać rączki, polatam trochę, węgiel ciągnę do... Że... Tak. No, dzisiaj robiłem, robiłem zakupy. Teraz wy, wy, wypędziłem ich, bo trochę kupiłem im grytu. Tutaj też gryty, jakieś kostki mineralne i ta cegiełka. Także niech tam dojadają. O, tu jest ten bocian bez kosmów. Całkowicie, widzicie, prawie jak nie jak bocian, ale takie mi się podobają. Właśnie takie mniejsze są. No, zimno właśnie. Już były zamknięte, ale sypałem im te rzeczy i wzięły, wyleciały. Muszę wejść i ten.
Muszę iść ich nagnać i jadę do pracy. Białe bociany w scenerii zimowej. O, już kogut daje znać, czy tam kura. Kogut. Coś się dzieje. Był pan Janek, ale nie zgonił. Myślałem, że ja zgonię drugi raz. Może by zgonił? Nie, już nie chce mi się. Chociaż trochę się rozgrzałem teraz, bo rozładowywałem te jedzenie dla nich, to trochę się rozgrzałem. Dobra, może by... Nie, nie będę zganiał już. Dobra. Już nie będę drugi raz zganiał. Pierwsze ganianie było bez jastrzębia, niech już tak się dzień zakończy. Bez strat. Idę ich napędzę. Dzisiaj tyle. Dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie, tam za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich komentujących, oglądających. Panie, panów. I do następnego razu, do soboty. W sobotę coś tam nagram. Dzięki jeszcze raz.